Nagrałem, paliło się czerwone.
Tu musi być się palić czerwone.
Paliło się.
Ja przyjąłem po nim, ja nie znam się.
Dobra. Dwa złote oddaję, to to, no.
Paliło się. Moje?
Nie, nie, nie wiem, tutaj chyba pani Monika, tak? Pani Moniki to jest dwa złote.
Mogę zabrać.
Proszę, dla pani Moniki. Czekamy, czekamy, czekamy. Proszę, o. Odda. Czekamy. Papier już mamy i teraz pary mi są potrzebne. Mężczyzna i kobieta, najlepiej pary małżeńskie, albo chłopak, dziewczyna, a jak nie, to mogą być obce pary. Ale musi być pan i pani. Pan i pani. Balona jakiegoś jednego. Mamy balonika. Zużytego, ale jest.
Cieciu.
Jest kij od mopa, zobaczcie.
Bywam się jest, a nie bywa, tak?
Nie, już mamy papiery.
Nie.
O, i tutaj tak. Zrobi pani tutaj takie końcówkę taką, taką. Końcówkę, no. O, tak, i tak zawiązać jakoś tam, czy tam. Albo można balona jakiegoś. Co pani? A mamy balona całego? Nie napompowanego? Poczekaj, weźmy pani to rozłoży.
No tu jest.
No rozwinie pani to, żeby całego balona dać.
Nie, ja kameruję.
Tu, tu. A nie, dobra, tu jest, tu jest.
Ja
Weźmy pani tutaj to, tym włoży to, tym, tym dzióbkiem.
nie znam się.
Albo wujek Andrzej na kameruje.
No to idź do wujka Andrzeja na konkurs weź.
Nie da rady? No dobra.
Nie.
Sam dzióbek tam. Sam dzióbek tu na górę. Nie nauczyła się? Oj, no to cóż, jeszcze czas już. A, no dobra, niech będzie. Specjalne zadanie. Pary są? Pary proszę poznać. Tu widzę, jedna para.
Tak, jubilaci.
Jubilaci, dalej.
Iza Tomek.
Iza Tomek, najlepiej małżeńskie.
Monika i Kuba Klaudia.
Kuba Klaudia.
Przepraszam, Monika i Andrzej.
Monika i Andrzej.
Monika i Andrzej.
Pan i pani.
Tak, pani, pani.
Aha, dobra. Monika Andrzej.
Monika Andrzej.
Daniel Jola.
Daniel Jola.
Monika pomaga, no Nie może pomaga.
Może. Nie może, dobra, pomaga, dobra.
Wypłata do mnie.
Albo zasłonięcie oczu coś. Ścierkę jakoś, żeby oczy zasłonić, żeby nie widział. Ale da rady związać, nie masz większej? Bo to nie ma jak, jak zrobić, żeby, żeby zawiązać. Nie ma dłuższej? Czy ręcznik może być? Może być ręcznik.
Albo krawat, a kto ma krawat?
Albo krawat. A paszkę ma?
Dobra, mamy.
Mamy! Dziękujemy dziewczynom, pomocnicom. I pierwszą parę zapraszam.
E, ale to co ja?
No pierwszą parę do, do zabawy.
Trzy pary dopiero wybrałam, cztery są. Jeszcze jedną.
Cztery są? Jeszcze jedną? To jeszcze jedną.
Jeszcze, jeszcze jedną, tak. No to i tata. E, nie, ja nie mogę. Weronika, Andrzej.
Weronika Andrzej.
Ej, nie dalej się nagrywa.
Nagrywa się, jak jest czerwony, to się nagrywa. Zapraszam! Pierwsza para do mnie podchodzi.
Pierwsza para.
Pierwsza para do mnie podchodzi.
Mamusia.
Dobra, to pani dostaje papier toaletowy, a pan tutaj idzie do mnie. I jak pani jest pomocnik, to zapraszam.
Pan ma za zadanie, wykażę na tego. Pan będzie miał oczy zasłonięte. Pan, panie nie, zostawić ten papier. Między kolanka go wsadzamy. Między kolanka. I tutaj pan ma za zadanie, będzie miał oczy zasłonięte. Pani dostanie mikrofon i on będzie musiał tym balonikiem iść i w dziurkę wtrafić.
Nic nie widzi tato?
Jak wtrafi, to znaczy, że dobrze.
Dobrze.
Tylko tak, pan trzyma to, to narzędzie i trzeba go zakręcić z pięć razy w kółko i w, oczywiście w inną stronę go ustawić. Ale proszę trzymać, trzymać, ale trzymać trzeba ręką, ręką trzymać.
Będę trzyma tatę.
Nie, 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 trzymam to ręką, trzymać to, wyżej, wyżej, o.
Trzyma tato. I teraz będę obkręcała.
Stop, obkręci pięć razy. Pani daje mikrofon i kier... no, między nogi wsadzamy. I on musi trafić.
I idzie.
Jedziemy.
No prosto, nie tu, wróć, wróć, tu jestem, halo.
Zimno, zimno! Ciepło, ciepło!
W lewo, w lewo, w lewo, moje lewo, moje lewo, moje lewo, no, jedziesz.
Zostawić kamerzystę!
W lewo, w lewo.
Do tyłu! Sprzęt!
Do tyłu.
Do tyłu!
Cofnij się, cofnij się. Wyprostuj się, na dół, na dół. Prawo. Moje. Niżej, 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 dobra. Lewo.
Nie!
Moje. Moje lewo jest.
Nie tam!
Nie. Nie tu. Niżej. Dobra, jedziesz prosto. Prawo, tu jest prawo.
Niżej!
Niżej, cofnij, cofnij. Wyżej.
Niżej!
Dobra, prawo. Prawo, moje prawo.
Dobrze, dobrze.
No, niżej.
Niżej!
Cofnij się.
Niżej!
No, już, no, moje tu, prawo. Okej, pchaj.
Chodź!
Yeah. Dobra.
Brawo! Papier do góry! I, i uwaga, zdjęcie wspólne! Papier do góry!
Dawaj, papier do góry.
Brawo! O! Druga para, zapraszamy!
Iza i Tomek.
Zapraszamy drugą parę, może i szybciej pójdzie.
O! Tomek, tu, tu, tu do mnie.
Tomek, ty tutaj!
To jest dobra zabawa na wieczorek zapoznawczy na ośrodku wczasowym.
Iza, koronkę.
Zapraszam następną parę.
Blisko miała być kija.
I gdzie mężczyzna jest już oczy zasłaniane profesjonalnie. Proszę trzymać kijka, panu podaję tutaj.
Tomek, kij w rękę.
Proszę kija, panie Tomku. I obkręcić pana Tomka, żeby i oczywiście ustawić nie w tą stronę, tak? Żeby on musiał się troszkę pomęczyć. A ja pani oddaję już mikrofon.
Obkręcić i pani już kieruje. Nie w to, i odwrotnie, zawsze go odwrotnie.
Dobra, już jedź.
Trochę inaczej.
Dobra, jedź.
Już.
Obkręcić go inaczej jeszcze. No nie w tą stronę. No. Za, za łatwo będzie. No tak.
Nie będzie, dobra, jedź.
Jeszcze obkręcić.
Idziesz.
Stop!
No.
Dobra, pani kieruje.
No mów.
W lewo.
Nie no, tak nie ma. Nie, to tak nie było. Tak źle. Tak nie miało być.
Dobra, brawo! Chcieli szybko, no. Następna para, zapraszamy.
Nie lubią długo.
Nie lubią długo, muszą sobie pomagać wspólnie.
Kuba i Klaudia.
Pani Kuba, pan. Pan Kuba, pani Klaudia. Zapraszam, pani Kubo. Młody niech się uczy, trzymaj.
Ale może wędka?
I podkręcimy chłopaka, żeby nie wiedział, gdzie jest.
Okręcę się.
Ale później jeszcze możemy zrobić zabawę krzesełkową, jak chcecie, też jest fajna.
Dobra, dawaj.
I idziemy.
I do domu.
Prawo.
W lewo.
Daniel, Kuba nie tu.
Ej, poczekaj.
Prawo.
Nie, wróć, wróć, cofnij się. E, prawo, lewo, twoje lewo. Nie, czekaj.
Prawo.
Twoje prawo. Prawo!
Prawo.
Dobra, idź prosto, prawo, prawo, prawo. Kurwa, prawo, prawo! No, prawo. Stój. Prawo. Cofnij się. Prawo. Dół. Wyżej.
Trochę.
No, no, niżej, niżej. Poczekaj.
Dziurkę robimy.
No, je, e, lewo. Poczekaj. Lewo, lewo. Nie, czekaj, dół, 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 dół. Trochę wyżej. Poczekaj, prosto.
No. No.
No. A, Jezu.
Nie.
Do góry. Niżej. Rolka się zawinęła. No, trochę wyżej, trochę wyżej. Odrobinę, trochę, no, no, no. Jezu.
No młody nie umiesz.
Niżej. Wyżej. Kuba, kurwa, trochę. Jest.
Jest, brawo! Brawo mistrzowie, do góry trzymać kij. Zdjęcie zrobimy, uwaga na pamiątkę. Trzymaj papier. Uwaga, kto następny?
Jola i Daniel.
Jola i Daniel, zobaczymy jak oni sobie poradzą z tym. <laughs> Pani Jola już się uśmiecha, czyli będzie mistrzowski pokaz.
Mistrzowski, da radę. To trzeba go obkręcić, żeby nie wiedział, co się dzieje.
Mama odsuniecie?
Obkręcamy, obkręcamy pana.
Jestem siurem.
Obkręcaj się, obkręcaj się, obkręcaj się. No idź!
No, dobra. Wolniej!
Prawo, prosto.
Biegnij!
Prosto.
Lewo. Za daleko. Cofnij się. Czekaj, prosto, prosto, na dół, na dół, na dół. Prosto, prosto, na dół. Co, z powrotem. Trochę. Prosto, wyżej, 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 trochę, trochę. Jest!
Brawo, zdjęcie razem, ale nie ściągaj to razem z tym. Uwaga, razem. O! Ja można ściągnąć z oczu. Z oczu ściągnąć można. O tak. Brawo. Jak pije. E, brawo. Jeszcze jedna para, czy już koniec? Koniec.
Nie, nie.
Tak, jest kropka dalej się nagrywa, nie?
Tak, nagrywa.
Dobra, upewniam się po prostu.
Ma Mariola.
Monika.
Proszę sobie.
Pan Andrzej. Ale trzeba zawiązać oczy, panie Andrzeju.
Gdzie z tyłu?
Poczekaj, trzeba zawiązać.
Kamerzysta musi ci zdjęcie zrobić. Brawo, mamy mistrza kamery tutaj pana.
Jarka.
Jarka, tak? Dobrze, brawo panie Jarku.
O, dziękuję. Normalnie ego polepszamy.
Dobrze idzie, dobrze idzie, dobra, dobra. Obkręcimy pana, obkręcimy, obkręcić go tam z pięć razy, żeby on wiedział, gdzie jest. Dobra, i, no i mikrofon oddaję.
Na razie, pa!
Odwróć się. Odwróć się.
Nie do mnie.
No, jeszcze kawałeczek w lewo. Prosto, prosto, powolutku, prosto, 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 prosto.
Czekaj, bo muszę pomyśleć, ile masz metrów.
Prosto. Kawałek w prawo, kawałeczek, niżej, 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 niżej. Kawałeczek w lewo, w prawo, kawałeczek, jeszcze, jeszcze w prawo, w prawo, kawałeczek.
No to w lewo czy w prawo?
W lewo, je. Dawaj, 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 w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, dawaj, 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 dawaj.
No zdecyduj się.
Dawaj, niżej, niżej, kawałek, w prawo.
W lewo.
W lewo, w lewo.
No w prawo mówiłem.
W lewo, cofnij się kawałeczek. Jeszcze w lewo, niżej. I celuj, celuj, celuj.
Jak zwykle trzeba pomagać.
Brawo! Brawo, panie majstru, uwaga! Brawo. Z krzesełkami chcecie, czy jedziemy zabawę?
E, zabawa i później może jeszcze jedną można zrobić, tak?
Później z krzesełkami jeszcze oddaję papier. Weźmie pan ten papier. <laughs> Dziękujemy panie kamerzyście. Brawo.